Witam Was serdecznie, z tej strony HubiBike. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kask rowerowy marki Northwave, model Ranger. Jest to kask w rozmiarze S M. Jego waga to tylko dwieście pięćdziesiąt gramów, naprawdę jest bardzo lekkim kaskiem, zwartym, twardym. O co chodzi? Właśnie, że ta skorupa tego kasku jest naprawdę trwała i mocna. Kask ten e, może być zarówno męski, jak i damski. Jest to kask uniwersalny. E, w tym rozmiarze oczywiście bardziej bym polecał paniom, oczywiście mają mniejsze głowy. I zobaczcie, że ten kask ma bardzo dużo otworów wentylacyjnych. Jest to kask bardzo też gustowny, bo jest biały z dodatkiem czerni. E, daszek oczywiście możemy odpiąć. Daszek jest plastikowy, nieregulowany, ale możemy go odpiąć i mieć po prostu wtedy kask bez tego daszku. Powiem szczerze, daszek się przydaje, przed, chroni nas przed promieniami świetlnymi, jak i również jakimiś gałązkami i tego typu podobnymi rzeczami. Dodatkową atrakcją, jaką znajdziemy w tym kasku, jest dodatek w postaci takiej tutaj siateczki, która chroni nas przed owadami, które mogą wpaść poprzez pęd powietrza, w jaki uderzamy, jadąc szybciej rowerem. Oczywiście regulacja poprzez pokrętło obwodu do naszej głowy. Przez te takie klikanie sobie właśnie teraz zmniejszamy lub zwiększamy możliwość wsadzenia aż do takiego miejsca, żeby objąć daną głowę. Oczywiście wszystkie gąbki są ściągane, można je wyprać, można je wymienić, gdy się zużyją. Pasek tradycyjny na właśnie taki klips, taką klamerkę i mamy tutaj też wyściółanie takie pod to, aby sobie właśnie nie, przypio- nie przyciąć brody mm, tym klipsem. Kask kosztuje około stu złotych. Moim zdaniem są to bardzo dobrze wydane pieniądze. sto złotych za taki kask takiej dobrej firmy i jakości e, warto kupić. E, dodatkowo jest to lekki kask i wytrzymały. Ten egzemplarz ma ponad dwa lata użytkowania za sobą i jak widzicie zero jakikolwiek rys czy jakichkolwiek oznak głębszego zużycia, czy też gąbek. Zobaczcie, że gąbki są w bardzo dobrym stanie, tak jak możecie zauważyć. No i teraz przejdźcie do zdjęć, w których pokazuję Wam bardziej dogłębnie i bardziej, jakby to nazwać, szczegółowo ten oto kask. No to lecimy ze zdjęciami.